Serdecznie witam panią minister Irenę Wójcicką, serdecznie witam wszystkich parlamentarzystów, bardzo serdecznie witam naszych ekspertów, dziękując bardzo za przyjęcie zaproszenia. I serdecznie witam wszystkich państwa, którzyście zechcieli przyjąć nasze zaproszenie na dzisiejsze seminarium eksperckie.
Szanowni Państwo, jako Obserwatorium Rodzinne bardzo cieszymy się, że wspólnie ze Związkiem Dużych Rodzin trzy plus możemy gościć na naszym dzisiejszym pierwszym z cyklu seminarium tak znakomitych ekspertów oraz wszystkich Państwa, którzy tak licznie odpowiedzieliście na nasze zaproszenie i zaszczyciliście Państwo nas swoją obecnością. Tworzymy środowisko osób zainteresowanych szybkimi zmianami polityki rodzinnej w Polsce. Uważamy, że podstawą musi być zaufanie do rodziny ze strony państwa i jednocześnie ograniczenie jego ingerencji wyłącznie do koniecznych przypadków oraz uznanie praw rodziny jako podstawy nowoczesnej polityki społecznej. Dlatego podczas jednego z kolejnych w tym cyklu seminariów zajmiemy się także prawnymi aspektami pozycji rodziny w nowoczesnym społeczeństwie. Także obserwując pewne interesujące wątki polityki Davida Camerona w Wielkiej Brytanii czy Viktora Orbana na Węgrzech. Dotychczasowe formy wsparcia polityki rodzinnej oparte były o zasadę swego rodzaju państwowej filantropii i strukturalny brak zaufania państwa do rodziny. Dlatego ich efektywność była mała i polegała na przeznaczeniu na rzecz polityki rodzinnej środków, które w budżecie państwa nie zostały rozdysponowane. Stąd mała efektywność na przykład jednorazowego becikowego czy ulgi prorodzinnej w dotychczasowej formie. Jednocześnie zamykane są i będą kolejne placówki oświatowe, brakuje przedszkoli, nie otrzymuje wystarczającego wsparcia idea rodzinnych domów dziecka. Cel naszego działania jest następujący. Musimy pomyśleć o tym, jak zacząć tworzenie polityki państwa od rodziny, czyli nie dawać na ten cel tego, co zostało, ale od tego celu zaczynać, bo w nim koncentrują się kluczowe kwestie: system emerytalny, system edukacji, struktura gospodarcza. Pracujemy w tym celu nad bardzo konkretnymi propozycjami. Dorobkiem naszych seminariów chętnie podzielimy się z innymi środowiskami. Potrzeba zmienić filozofię aktywności państwa na polu polityki rodzinnej i w ten zrozumiały dla wszystkich obywateli sposób umotywować konieczność poważnych reform budżetowych. Rodzina musi wiedzieć, że nie jest osamotniona. Musi czuć wsparcie państwa, a nie tylko jego zakusy, by podejmować decyzje za rodziców.
Państwo musi wyraźnie rozróżnić politykę rodzinną od pomocy społecznej i walki z patologiami. Wszystko to są obowiązki nowoczesnego państwa. Nie mogą być one jednak realizowane tymi samymi metodami i narzędziami, co pomoc rodzinie. Powodzenie polityki państwa w tej dziedzinie jest ściśle związane z powodzeniem rodziny. Dziś mówić będziemy o reformie emerytalnej jako elemencie polityki na rzecz rodziny. Środowisko skupione wokół Obserwatorium Rodzinnego uważa, że reforma systemu emerytalnego jest ściśle powiązana z kwestią polityki na rzecz rodziny i w związku z tym potrzebne jest całościowe przemodelowanie systemu pomocy rodzinie. Bardzo dziękuję i oddaję głos pani prezes Joannie Krupskiej.
Szanowni Państwo, Związek Dużych Rodzin trzy plus od dwa tysiące siódmego roku, czyli od swojego momentu swojego powstania, w imieniu środowiska wielodzietnych zajmuje się problematyką polityki rodzinnej w Polsce. Uznaliśmy, że jako obywatele pracujący podwójnie, to jest na rynku pracy oraz na rynku przyszłości, czyli wychowując dzieci, czujemy się dyskryminowani. Uregulowania dotyczące rodzin, nie tylko wielodzietnych, rozczarowują nas, zwłaszcza gdzie, gdy zestawiamy je z uregulowaniami w Unii Europejskiej. Organizując we wrześniu dwa tysiące jedenastego roku konferencję Polska dla rodziny, karty dużych rodzin w miastach i gminach, zapowiadaliśmy cykl konferencji poświęconych polityce rodzinnej. Podobny zamiar miało Obserwatorium Rodzinne, więc postanowiliśmy połączyć siły i razem zorganizować seminaria eksperckie zatytułowane Teraz Rodzina. Jako pierwszy wybraliśmy temat związany z emeryturami. Primo dlatego, że był to temat dopiero co dyskutowany bardzo gorąco w przestrzeni publicznej. W trakcie debaty usłyszeliśmy zapowiedź pana premiera, że państwo zapłaci składki emerytalne za kobiety na urlopach wychowawczych niezatrudnionych na etacie. Wiek emerytalny został podniesiony, ale nie chcielibyśmy, żeby ta zapowiedź pana premiera została zapomniana. Po drugie, w obszarze emerytur w sposób bardzo rażący dokonuje się niesprawiedliwość, zwłaszcza wobec kobiet, które reprezentuje nasz związek, to znaczy tych, które wychowują dużo dzieci. Kobiety w Polsce są finansowo karane za wychowywanie dzieci poprzez niższy wymiar emerytury.
Proszę przyjrzeć się sytuacji rodziny, gdzie urodziło się na przykład ośmioro dzieci. To nie jest żadna patologia, to jest wybór. W naszym związku jest sporo takich rodzin. Zresztą tutaj na tej sali też rodzice mający wiele dzieci wśród nas siedzą. Ja mam sama siedmioro dzieci. To jest naprawdę ogromna praca, wysiłek, żeby wychować i wykształcić dużo dzieci. Ktoś się z reguły z nimi zajmuje, w cudzysłowie, etatowo, najczęściej mama, więc rodzina utrzymuje się z jednej pensji, którą trzeba podzielić na, w tym przypadku tej rodziny, na dziesięć części. I proszę sobie wyobrazić tę sytuację. W takich rodzinach nie daje się nic odłożyć. Więc dzieci wychodzą w świat bez posagu, bez mieszkania, bez pieniędzy na swój ślub. Ale oprócz podatków na system emerytalny będą musiały utrzymywać swoją mamę, bo jej, mimo tego, że ciężko pracowała, nie przysługuje na starość nic. I chciałam o tym powiedzieć, bo ja takie kobiety spotykam i te kobiety płaczą. Nie z tego powodu, że mają dużo dzieci, tylko dlatego, że czują się po prostu upokorzone. I to jest niesprawiedliwe. Bardzo się cieszymy i poczytujemy sobie za zaszczyt, że wprowadzają nas w, te, w tematykę emerytur znakomici eksperci i bardzo jeszcze raz dziękuję za zaproszenie. Chcę jeszcze wyjaśnić, bo w zaproszeniach, które Państwo dostaliście, nie było wpisanego wystąpienia pani minister Ireny Wójcickiej. Pani minister zadzwoniła do mnie, wyrażając chęć zabrania głosu w naszej debacie. I cieszymy się, że możemy panią gościć i zaprosić do zabrania głosu. Chciałam podkreślić, że cenimy sobie współpracę z panią minister i z kancelarią pana prezydenta Komorowskiego, który sam mając piątkę dzieci rozumie, czym jest duża rodzina. My, mówię tutaj o Związku Dużych Rodzin, byliśmy również zapraszani na debaty, które organizowała pani minister w Pałacu Prezydenckim i liczymy na dalszą dobrą współpracę. I zapraszam panią do zabrania głosu.